Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym moim filmiku. Dzisiaj Wam pokażę, jak wykonać z konsoli Linuxowej polecenie Tracert. Znane z Windowsa polecenie Tracert. A więc zaczynamy. Musimy sobie wpisać po prostu w konsoli takie słówko, a więc traceroute i nasz adresik, na przykład niech to będzie adres wp.pl. Za chwilkę będziemy mieli gotowy nasz pomiar. Jak widać, ten pierwszy pomiar tutaj DDWRT 192.168.1.1. Mam ponad 290 milisekund, więc mam troszkę kiepski czas dostępowy do naszego routera. Mój router jest oparty właśnie o soft DDWRT. No niestety mam tu takie warunki, że mamy taką prędkość, taki ping. Czyli tutaj muszę szukać przyczyny ze swoim łączem internetowym. Także dzięki, do następnego filmiku. Cześć.